Razem z, z Urzędem Miasta Oświęcim oraz Polskim Alarmem Smogowym zainstalowaliśmy na, na oświęcimskim rynku instalację, instalację e, płuc. E, mamy tutaj przestrzenne płuca, które są pokryte tkaniną filtracyjną. Za tymi e, płucami zainstalowane są wentylatory, które w, w czasie ciągłym e, przeciągają powietrze. E, W trakcie, w trakcie pracy te płuca zapewne zostaną zabrudzone w, w związku z zanieczyszczeniem, jakie w naszej okolicy, okolicy panuje. W, w części po prawej stronie znajduje się referencyjny kawałek tkaniny zakryty za, za szklaną kopułą, także będzie można za, po jakimś czasie za, zaobserwować, jak bardzo nasze płuca ubrudziły się. Mamy również wyświetlacz z czujnikiem jakości powietrza, który tutaj nas informuje o, o stężeniach i, i o stanie, jaki panuje w tej chwili na rynku. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Kotliny Oświęcimskiej do odwiedzania rynku i sprawdzania, czym w Oświęcimiu oddychamy.